Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Naomi Waterpark i dzisiaj gramy w Momio, tak jest. I może się przebierzemy, bo wyglądamy okropnie. I dam sobie może tą... Nie, wiecie co? Tak, gram w Momio, jakby co i w ogóle. E, dobra, teraz się przebierz. E, mm, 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 ja bym wzięła to. Ktoś mi dodał w ogóle za diamencik, więc bardzo dziękuję. To może tak prezentowo się bardziej ubierzemy. Co o tym myślicie? Tutaj macie właśnie takie szpile za e, szafiry, które też mi ktoś podarował i bardzo wam za to dziękuję. Wow. Mhm. Może jakieś takie właśnie, nie wiem, jakie włosy dać. To nie, to się podoba. Może takie. Będziemy też na biało. Tutaj też właśnie z prezentu. Tutaj z prezentów. Tutaj z prezentów. Bardzo wam dziękuję za to, że mi wysyłacie tyle tylu z prezentów. No. Ale ogólnie, no wy nawet nie widzicie, że <laughs> nie mam Momio. Mm. Yy, dobra, tak się przebraliśmy i dobra, muszę być. Dziś, w dzisiejszym odcinku będziemy zapraszać ludzi właśnie na mój kanał. Więc tak. E, będziemy zapraszać tych online i nie online. Zapraszam na mój kanał na YouTubie Naomi Waterpark. I jeśli nie widzieliście, to moja nazwa, mm, ta, którą mam na YouTubie, czyli Naomi Waterpark, jest e, właśnie z niku na Star Stable, tak. Ale jak mówiłam, niedługo będę zmienić, bo mi nie odpowie za to. A nie wiem, czy można zmienić nazwę? Chyba można. Mm. Kacie, to jest dłużej napiszę. Okej. Okay. Um. Dobra. I niedługo właśnie będę zmieniała tą nazwę tego kanału, więc jak coś, to się nie przejmujcie, ja wam o tym powiem. Jaką nazwę będę zmieniała i w jakim terminie to będziecie mogli mnie znaleźć.
O, jeszcze tutaj nie odebrałam Momo od Kolola dziewiętnaście.
Yeah.
Wyśleć też Momo jakieś i napiszę. Zapraszam na moje konto na YouTube. I potem jak odpiszą, to powiem, żeby się przywitali z YouTube'em, YouTube moim. Na moje konto na YouTubie, Naomi Water Park. I mówię, możecie pisać jakie, bo mogę robić też serię, bo to jest bardzo ważne dla mnie. I oczywiście dla was, jak chcecie, żeby mój kanał był ciekawy. Yy. Na razie szukam takich osób aktywnych, ale potem nie wiem co, co, co tam. Tak właśnie. Na mój kanał na YouTubie Naomi Waterpark. Tak, i czym więcej będzie subskrypcji, tym więcej właśnie będę nagrywała. Tak, live też będą. Live się. Szukamy, szukamy. O, tutaj ktoś jest. Hmm. Yy. Właśnie niedobrze, że i tak zapraszam na, na to Naomi Water Park, bo niedługo będę zmieniała, ale jak będą mnie śledzić tam, no to będą wiedzieć, że właśnie będę zmieniała nazwę, bo powiem o tym w filmiku, i którego też zmienię tę nazwę właśnie, żeby było, żebyście mogli mnie znaleźć. I nie wiadomo tak tydzień, żebyście tu tak jakby, o, tutaj. Mm. Y, tak. Właśnie dlatego mi ta nazwa po prostu tak nie odpowiada i tyle. I tyle, i tyle, i tyle. Dobra. To właśnie zapraszam was, bo... E, czekajcie, jeszcze raz wejdziemy. Ale mamy dwie subskrypcje. Nieładnie, nieładnie. Musi być ich troszeczkę <laughs> więcej.
Ale dobra. To już nikt nie odpowiada. Jeżeli kogoś ominęłam, to możecie mi pisać. Hmm. Kurczę, bardzo bym chciała, żebyście zostawiali właśnie po sobie takie ślady. Bo już nie wiem po prostu, na czym was mam zapraszać. Smutne, prawda? Wielka Eurowizja. To już nie mam znajomych. Masakra, możecie mnie zapraszać, jeżeli tu nie ma limitu. E, Kolola dziewiętnaście napisała: dziękuję za zaproszenie, obejrzę. A co, live nagrywasz? Nie, ale mm, niedługo będzie. Około e, za dwa w pojawi się filmik, na którym uprzedzę. E, zostaw suba. Motywuje. Okej, zostaw suba, motywuje. <laughs> Tak, e, ja mam takie właśnie teksty. Czyli już napisałam i pominęłam. Zapraszam na moje konto na YouTubie, Naomi Waterpark. Napisałaś mi coś, tak? Super, bardzo się cieszę. Nie mam konta na YouTubie. Możesz założyć e, za darmo. E, no, to nie wasza wina, jak nie macie konta, ale możecie je założyć. Tak motywuję. Jeżeli po prostu nie możecie, to naprawdę, jeżeli będziecie oglądać i nie będziecie nic wysyłać, to też będę ucieszona. Tylko po prostu nie będę o tym wiedziała. Dobra. Czy tobie je wysłałam? Tak, tobie wysłałam. Super. Bo niektórzy to teraz przychodzą właśnie. Ej, ej, ej. Czy ktoś tu jest jeszcze? Tak, szukam was, szukam. Kochani. E, czy Nali wysłałam? Nali chyba wysłałam, tak. Nali wysłałam. Okej. W ogóle tak długo ten filmik trwa. Że no dobra, kończymy, kochani. I cześć!